Cześć i cześć, witajcie w kolejnym odcinku MineMod. Witam Was ja i moja zgraja świnek w nocy oświetlonej kilkoma dyniami. Więc e, to będzie jedna z krótszych recenzji, bo nie ma zbytnio tutaj e, co do mówienia. Na wstępie tylko zaznaczę, że modyfikacja nie jest kompatybilna z M C Patcher. Przechodząc do rzeczy, jak widzicie, jestem w trybie Creative i otworzyłem sobie ekwipunek, co na pewno ucieszy wielu tych, co bolało to, że nie mogli sobie trzymać różnych przedmiotów w ekwipunku, tylko musieli je wyciągać z pasku szybkiego dostępu. No i oczywiście działa crafting, możemy sobie craftingować przedmioty. A poza tym mamy, to jest najważniejszy, najbardziej rewolucyjny dodatek tej modyfikacji, mamy posortowane wszystkie kategorie, co na pewno ułatwi wszystkim budowniczym i tym, co budują więcej niż tylko domek, ułatwi im wszelkie tworzenie i budowanie. Więc mamy tutaj kilka, kilkanaście kategorii, zaraz dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, osiemnaście kategorii. I w każdej kategorii mamy różne przedmioty, to znaczy przedmioty się czasami powtarzają, na przykład tutaj już widzicie mamy Enchantment Table, Brewing Stand i Cauldron, a to wszystko możemy też znaleźć w crafting. Tak samo Houseware i Misc mają wszystkie płyty, tak samo Mob Drops mają wszystkie płyty, ale nie, nie w tym rzecz. Modyfikacja na, naprawdę ułatwi wszystkim tym, co budują, tworzenie czego, wszelkich przedmiotów, wszelakich budowli, gdyż nie trzeba będzie się przebijać przez wszystkie te przedmioty, które i tak są czasami źle posortowane, co sprawia duży problem też dla tych, którzy są wyuczeni I D przedmiotów i szukają po jedynce, a jedynce jest, jedynka jest na dwójce, tu jest gdzieś dirt, tu jest gdzieś grass block, a powinno być całkowicie inaczej, no ale nie wnikajmy, Notch tak chciał i niech tak zostanie. Ale jak widać, e, można coś z tym zrobić, można, e, można wspomóc się modyfikacją i ułatwić sobie trochę, uprościć sobie trochę życie. Więc y, modyfikacja powstała y, jako prośba jednego z użytkowników Reddita y, i wykonał ją kolejny użytkownik Reddita w ciągu jednego dnia. Została wypuszczona kilka godzin temu, więc to prawdopodobnie jest jedna z pierwszych recenzji. I to w sumie, no, to w sumie tyle. Informacje, jak zainstalować, macie w, w linku w adnotacji teraz i tam też znajdziecie informacje o samej modyfikacji na portalu minecraft kropka p l. Jeżeli stworzycie coś ciekawego przy pomocy tej modyfikacji, to oczywiście podsyłacie nam na e, prywatnej wiadomości e, T V Minecraft kropka p l albo bezpośrednio na kontakt małpa minecraft kropka p l. Jeżeli będzie ciekawe, to wrzucimy to na nasz portal. Tymczasem ja się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku MineMod. Cześć!